Hello, hello! Czy ty w ogóle wiesz, jaką jesteś porą roku, jakie kolory do ciebie pasują i jakie właśnie powinnaś nosić, żeby one cię ubierały, żebyś była promienna, świeża, odmłodzona? Jeśli nie, to ja zdradzę ci ten sekret. To nie magia, to tylko analiza kolorystyczna i jest na to bardzo prosty sposób. 4 pory roku, 4 po prostu wzorniki, które mam i ty jesteś jednym z nich. No i co? Wyślij do mnie po zakupie zdjęcie siebie w rozpuszczonych włosach. Napisz mi, jaki jest w ogóle twój kolor naturalny, a ja w ciągu 24 godzin wyślę ci właśnie zdjęcie jednego z tych wzorników i dowiesz się dokładnie, jakie te kolory są. I to narzędzie będziesz mogła wykorzystać w przeglądzie szafy, w sklepach, po prostu jak pójdziesz na zakupy i w tym momencie dokładnie będziesz wiedziała, które kolory są do ciebie i tylko na te kolory będziesz patrzyła. To narzędzie bardzo ułatwia życie. To co? Wysyłaj do mnie link ze zdjęciem. To kosztuje tylko 47 zł, a zobaczysz, że twoje życie się po prostu zmieni. Link jest w bio, czyli w opisie konta, albo wejdź po prostu do mnie na stronę paulinalupa.com na sklep i tam od razu znajdziesz tą informację. No to co? Do zobaczenia.